I jesteśmy, słuchajcie, pierwsza i najważniejsza informacja dzisiejszego dnia brzmi oczywiście jak?
Nie moja uchwała. Hashtag nie moja uchwała.
Wilamowice.
Ja piszę wyeliminowanie. <laughs> No tak, ale w sumie tak, to też jest wyeliminowanie.
Nikt nie wyeliminował. Trochę wyeliminował, to prawda.
Słuchaj, Wilamowice przeciw strefie wolnej od LGBT. Pozwólmy, aby Wilamowice przeszły do historii jako miejsce dyskryminacji i jako miejsce dyskryminacji homofobii?
Nie pozwólmy.
Nie pozwólmy.
Nie zjadłaś pierwsze słowo.
Czyli tu o to chodzi, że jacyś tam lokalsi zebrali się i po prostu buntują się.
Tak. Czekaj, może na wiadomości zrobimy takie tło. Takie tło.
O, lepsze no.
Słuchajcie, co się dzieje? Oczywiście wiemy o tym Wilamowicach, już była mowa kilka razy u nas też. Mówiliśmy wam o tym, że Wilamowice przyjęły uchwałę tam LGBT, o zagrożenie dla rodziny, zagrożenie dla rodziny. My się pojawiłyśmy, więc od razu zagrożenie. W każdym razie i teraz ostatnio pojawił się pomysł, żeby być może z tej uchwały zrezygnować z racji tego, że tutaj do wzięcia są fundusze norweskie, które nie będą przyznane, jeśli uchwała będzie obowiązywać i będzie nadal gmina wolną od LGBT. Natomiast Rada Wilamowic nie chce ruszyć tej uchwały. Mówi, nie, dobra, zajebiście, my jesteśmy wolni i będziemy wolni do końca świata, biedni, ale wolni.
A tam PiS rządzi, czy jak?
Coś tam takiego, nie wiadomo, wiesz, jak to te lokalne to...
Czy pewnie te lokalne stowarzyszenia jakieś, bo tam...
Tak. Natomiast Stowarzyszenie Wilamowice powiedziało oficjalnie, że nie zgadza się na to, chce, rozpoczął nową akcję. Nie pozwólmy, mówią właśnie, żeby Wilamowice przeszły do historii jako miejsce dyskryminacji i zorganizowali akcję hashtag nie moja uchwała i proszą właśnie mieszkańców, mieszkanki Wilamowic, żeby robić sobie zdjęcia, żeby pokazywać właśnie ten napis, że oni są przeciwko takiej głupiej uchwale.
Znaczy to w ogóle cieszy bardzo, bo coraz więcej jakby jest takich ruchów oddolnych, zwłaszcza w tych miejscowościach, które przyjmują uchwałę anty-LGBT albo tę uchwałę strefa wolna od LGBT, że coraz więcej obywateli, <clears throat> oprócz tego, że są obywatele i obywatelki, które mówią, przyjmijcie taką uchwałę, karty lub samej uchwały anty-LGBT, że są lokalsi, którzy jakby motywują jakby gromadę swoich ludzi, żeby walczyć właśnie o to, żeby te uchwały wyeliminować całkowicie właśnie życia.
Tak. I obywatelek. Tak. Mhm.
No przykładem jest ostatnio to miasto, co my pokazywaliśmy, Szprotawa.
Tak, to między innymi oczywiście dobrze mówisz i tam rzeczywiście udało się odwrócić,
I Zielona Góra, Szczecin, miasta, które przyjęły uchwały, które pokazują, że jesteśmy miastami, że są jakby...
że chcą być przyjazne dla wszystkich, a nie wybierać, kto tam jest fajny, kto nie.
Dokładnie.
I rzeczywiście to jest dobre, oczywiście my się z tego cieszymy, wiadomo, no bo jakby tam my chcemy gwałcić dzieci i zjadać je później, a potem rozbijać małżeństwa.
To ja oglądałem taki kawał na TikToku ostatnio, że rabin z księdzem się spotkał i co, znasz ten?
Najgorsze, nie, ale najgorsze, no.
No i coś tam rabin proponuje do księdza i opowiada coś tam tego i ksiądz coś tam mówi, a rabin mówi, pieprzyć dzieci, to czasu nie będzie. A ksiądz mówi, a zdążymy, jak czasu nie będzie?
No właśnie.
<laughs>
W każdym razie, wracając już do poważnych rzeczy, to rzeczywiście fajna akcja, wspieramy to, dziękujemy Stowarzyszeniu Wilamowice i trzymamy kciuki za to, żeby udało się odwrócić tę bzdurną uchwałę.
Jeżeli są tutaj jakieś osoby, które tam mieszkają w tych okolicach albo nas oglądają i chcą, żebyśmy wam pomogli reklamować tą akcję, to zapraszamy o kontakt, pomożemy wam to nawet same zrobimy zdjęcia, wyślimy, co?
Pewnie. Że z tym jest nie moja uchwała, zrobimy, oczywiście, nie ma problemu.
<laughs> Tak. Ty, tak. <laughs>
Tak, uważam, że bardzo dobry pomysł. Druga rzecz, którą dzisiaj się dowiemy, to oczywiście nowa kampania Lambdy Warszawa, Brat, siostra, bądź sobą. To taka kampania, którą ruszyli na billboardowa, która ma przedstawiać akceptację rodzeństwa dla osób homoseksualnych, biseksualnych, transpłciowych itd. Kampania dosyć ciekawa, wydaje mi się, bo pierwsze grająca jakby tym takim nieprawidłowym sformułowaniem brat, siostra, bądź sobą, bo to oczywiście bracie, siostro, bądź sobą winno być, wiadomo. Natomiast to jest takie potocznym językiem zagrane, więc to jest fajne. Po drugie, kampania ruszyła w Radomiu.
To też jest symboliczne. Ale wiesz co, moim zdaniem jest to bardzo ważna, nawet bardzo ważna akcja niż te akcje na temat rodziców i na temat akceptacji, ponieważ wiele osób ze społeczności LGBT, które dokonują coming outu i się dowiadują o tym najbliższe osoby, to najczęściej o orientacji dowiadują się właśnie rodzeństwo.
Mhm. Rzeczywiście tak.
Dopiero zanim dowie się, tylko nie mówię o wszystkich, ale przeważnie, na przykład u mnie na przykład o mojej tożsamości w ogóle o jakiejś tam rzeczy dowiedziała się najpierw moja siostra, dopiero później jakby kolejnym krokiem była mama.
Mhm. Jasne, jasne. Mhm. Mhm.
Więc uważam, że bardzo fajnie, to zwłaszcza dla tego rodzeństwa, które mają osoby homoseksualne lub z całego tego wachlarzu LGBT, ja mówię tylko po prostu tak, żebyście nie mówili, że pomijamy inne osoby, ale po prostu, że fajnie, żeby ci rodzeństwa, którzy mają rodzeństwa homoseksualne, po prostu, żeby ich wspierali. To też jest fajna akcja, żeby jednak pokazać taką jakby też hołd temu rodzeństwu, bo wielokrotnie jest tak, że rodzeństwo, czyli siostry, bracia, wspierają jakby, bo nieraz rodzice wywalają, jakby wyeliminują w ogóle z rodziny, a rodzeństwo są jakby nieraz czasami jakby ostatnim jakby takim kontaktem z rodziną.
Tak, wdzięczność oczywiście. Tak. To prawda i rzeczywiście
A czasem jest tak, że rodzeństwa po prostu nie mamy później.
to jest inna sprawa, to prawda, to się zdarza. Natomiast no, generalnie rzeczywiście fajnie jakby, że w końcu pomyślano też o tej części rodziny, bo wszystkie te stowarzyszenia zajmują się głównie rodzicami, dziadkami, a tu jednak warto też pomyśleć o rodzeństwie.
No właśnie,
Bardzo fajna kampania
dlatego właśnie mówię, bo jednak uważam, że rodzeństwo pełni bardzo ważną rolę w akceptacji i przejściu do kolejnego etapu, wiesz, bo wielokrotnie podejrzewam, homopropaganda, bo podejrzewam, że wiele osób, które na przykład same siebie akceptują, bo to jest najważniejsze, że zaakceptować siebie przed lustrem, jakby kulą śnieżną pójść dalej kolejną, nie wiem, przyjaciółce i potem dojść, bo podejrzewam, że albo rodzina, w ogóle w kręgach rodzinnych, to zawsze rodzeństwo było pierwsze.
homopropagandy. Tak, tak.
Przeważnie, bo mamy zaufanie i dopiero kolejnym krokiem są rodzice.
Tak.
Ewentualnie czasem jest tak, że mówimy Rodzicom i rodzeństwo się, boimy się powiedzieć rodzeństwu na przykład.
Bo boimy się, że wpierdol. No właśnie.
No, jest tak wielokrotnie. A zwłaszcza tam, gdzie znam na przykład takich gejów albo lesbijki, gdzie na przykład jest rodzina, <laughs> niestety, gdzie jest rodzina wielodzietna i na przykład jest pięciu chłopów albo pięć dziewczyn i na przykład trzeba się ujawnić.
To prawda. Ty znasz gejów?
I potem nagrywa się Pornhub, jeden brat na rozmowę, drugi, potem <laughs> gangbang.
Dużo ujawniania. To tylko o jednym, to tylko o jednym. W każdym razie rzeczywiście, no, trzymamy kciuki za Lambdę Warszawa.
Bo masz taki gangbang? Pięciu braci wracają z rolnictwa. Hej, jestem trans. <laughs> Taka siedzę w kaloszach i...
Jakieś, widzę, że twoje fantazje jakieś teoretyczne rozwijasz.
Ale mnie trochę poniosło już od razu. <laughs>
Widzę właśnie, widzę właśnie. Pozdrawiamy Lambdę Warszawa, powodzenia życzymy oczywiście. Kolejna sprawa, właśnie, powstała nowa fundacja, Fundacja Plus 48, która postawiła sobie za cel, słuchaj, to, żeby chronić osoby, które zatrzymywane są podczas policji.
A, ja już jakieś plus 68, że wiesz, ja mówię tak, no dobra, ja mam jeszcze...
Że lat 48? Chodzi o 48 godzin zatrzymania przez policję.
Ale ja już sobie wziąłem, sobie tak, fundacja, nie, plus 60, plus 68, mówię tak, no to chuj, to jeszcze nie ja, bo ja jeszcze mam daleko, więc mówię, dobra, okej, będę wspierała.
Ty tylko o jednym myślisz dzisiaj.
<laughs>
Fundację założyły dwie osoby, Linus Lewandowski, znany z Homo Komanda przede wszystkim, widzicie go na zdjęciu, był naszym gościem zresztą jakiś czas temu, i Katarzyna Izadorczyk z ruchu Poparcia Palikota, bo on się teraz tak nazywa formalnie przecież. Ruch Poparcia Palikota.
Jak? Jest coś takiego?
No tak.
Nie, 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 Ruch Poparcia Palikota to był Twój ruch zmieni nazwę?
Nie, a to było wcześniej, to chyba zostało dalej. Jako stowarzyszenie.
W sumie Stowarzyszenie Ruch Poparcia Palikota, tak, bo była partia Ruch Palikota, potem oni zmienili w październiku na Twój Ruch, ale Ruch.
Chyba jest dalej. Tak, tak, tak. Twój ruch. Poparcie Palikota chyba dalej jest. No mniejsza z tym, w każdym razie Katarzyna właśnie z tych środowisk się wywodzi. Razem założyli tę fundację, stwierdzili, że no, coraz więcej ludzi potrzebuje tej pomocy, no prawnej, ale nie tylko, jeżeli chodzi o zatrzymania przez policję.
Boże, jakie Linus są piękne. Ja bym mogła być zatrzymana 48 przez niego.
No takie dobre zdjęcie mu wybrałem, uważam tutaj, uważam także.
No to znaczy wyjątkowe, no.
Takie no, że akurat taki trochę zamyślony, trochę myśli, założę fundację?
<coughs> Taki, nie, taki, nie, taki, a może gangbang?
A może fundację?
A może skoczę na samochód?
A może fundację?
A może będę prowokować?
A może fundację?
A może zdejmę sobie koszulkę?
A może po prostu fundację?
A może gangbang?
Już było. W każdym razie trzymamy kciuki za nowe ciało, nowy podmiot i oczywiście mamy nadzieję, że po pierwsze, że będą coraz mniej potrzebni, bo to jakby jest, jakby no...
Viva la diva, viva Victoria, Afrodita.
Ja w ogóle mam takie nadzieję, że wszystkie organizacje LGBT niedługo przestaną istnieć.
Tak, ja też. I my tylko zostaniemy.
Nie, nie o to chodzi.
Jako twój ruch w twoim domu.
Ruch poparcia nie Palikota.
Nie, wirusowy YouTube Live partia.
Chodzi po prostu o to, że mam nadzieję, że kiedyś te wszystkie sprawy będą załatwione i nie trzeba będzie o to walczyć.
Przemawiamy do ciebie. <laughs>
Dlatego że będziemy zbędne.
No ja też. Coraz więcej jest. Nie, my będziemy komentatorki takie, wiesz, takiego życia publicznego.
Zbędne. Mhm. To jak w tym, jak w Muppetach, te dwa stare dziady, co się zawsze...
<laughs> Na tym balkonie. <laughs>
To my, to my.
Powodzenia, Linus. O, to też ciekawa informacja. Bartosz Staszewski dzisiaj trafił na liście 100 wschodzących liderów według magazynu Time.
Widziałam to pod hashtagiem Times to Next, to lista wchodzących gwiazd ze świata biznesu, rozrywki, sportu, polityki, zdrowia i aktywizmu.
Time.
Znaczy, wiesz co, powiem Ci, że spodziewałam się tego, ponieważ w Europie Wschodniej w ogóle i uznanie naszego kraju, tak, ale mentalnie jesteśmy w Europie Wschodniej, jeszcze jesteśmy jeszcze Sowietus, homo sowietus jesteśmy, więc uważam, że jako z bloku, byłego z bloku wschodniego, uważam, że taki aktywista i tak by był doceniony.
My jesteśmy w środkowej. O, mentalnie jesteśmy kurwa jeszcze dalej. O, to na pewno.
On i tak już jakby jest zauważony. Jego...
No tak, myślę sobie też, że oczywiście nie wiemy tego, co się... Mało wiemy o tym, co się dzieje w innych krajach, bo nie obserwujemy tego tak bacznie. Ja wiem, że zwłaszcza w Czechach jest też ciekawa sytuacja, jeżeli chodzi o aktywizm. Tam się kilka osób też bardzo mocno angażuje. Mniejsza z tym, nie wchodźmy w to teraz.
Ale to, że Czechy mają też aktywistów LGBT? A po co im, jak oni mają większe prawa?
Tak mają. Ale nadal nie mają wszystkich praw.
No na pewno u nich się lepiej niż u nas.
Na przykład przypominam Ci, że teraz podczas pandemii były zamrożone te związki partnerskie w Czechach, a małżeństwa nie.
A, to tak wiem. Na przykład wczoraj się dowiedziałem o tym, że nawet Słowacja ma lepsze, chociaż Słowacja jest
Charlotte, na mapie dowolny kraj, jaki wybierzesz, prawdopodobnie ma lepsze warunki niż my.
No w sumie i Węgry też.
Formalnie tak, oczywiście, że tak.
Węgry nawet są lepsze niż my. Pod względem, w ogóle nawet nie wiedziałem, że nawet w Moskwie są takie kluby gejowskie, w których występują drag queens i te kluby są, normalnie działają.
Tak, to prawda. Są. Są. Ale musisz wiedzieć, że w kulturze wschodniej bardziej, czyli właśnie Ukraina, Białoruś, Rosja, drag queen nie są kojarzone z LGBT.
To też właśnie to było widać po Werce Serduszka, która była, to są bardziej jako aktorzy.
Tak. Bardziej jak aktorsko, tak, że no nie kojarzą jakby tego, że to jedno z drugim się schodzi gdzieś tam. No dobrze.
Także facet się przywiąże do baby, że nie jest gejem.
Przecież Wielka Serduszka jest hetero.
<coughs> Wiemy o tym.
Jezu, czemu tak kaszlesz do mikrofonu?
Bo ja mam ten, HIV chciałem powiedzieć.
To tak, tak wtedy się kaszle? Dobrze, słuchajcie, pozdrawiam oczywiście Bartka, trzymamy za niego kciuki. To ciekawa wiadomość ze świata kultury bardziej właśnie, to a propos.
To się kaszle?
Adelaide Kane niejaka, to taka aktorka, którą być może kojarzysz...
A kto to jest? Klejniaka mia?
Co nie?
Glejniaka?
Nie. Za stoletniej Marty Stewart i Teen Wolf, to takie seriale, w których występuje. Dokonała właśnie dzisiaj coming outu, bo napisała o sobie na
Wow, że jest panseksualna, niech zgadnę.
B.
O.
Może jest B akurat napisała.
Czy oni określą się, że są lesbijkami albo coś?
No może akurat jest B.
Nie ma bi, są tylko się podrywani.
Nie możesz tak mówić, bo to nieprawda.
<laughs> Nieprawda. Ostatnio się kłóciłam z kimś.
No, domyślam się. Natomiast to
Nie żartuję, oczywiście są osoby panseksualne i osoby biseksualne.
o tyle ciekawe, że oczywiście wiadomo, że jeżeli taka osoba ze świata takiej kultury masowej dokonuje coming outu, to pozytywnie wpływa na przekaz dla wszystkich innych.
To może my dokonajmy coming up.
Ja dokonuję coming outu, jestem księdzem.
Ja też. Więc wkrótce koniec programu, bo umrzemy.
Ja mam mszę zaraz, za pół godziny, także szybciutko. Także słuchajcie, trzymamy...
I jest taka sytuacja, że ty zapomniałaś pomadki zmyć i kurwa ten, i wychodzisz, a oni tak, o, nowy ryt rzymski.
Tak wychodzę? A bojcze, kurwa. A bojcze. W każdym razie trzymamy kciuki oczywiście za kolejne aktorki, aktorów, zwłaszcza polskie. Zwłaszcza polskie. Które też pomyślało o coming outach swoich.
Zapraszamy szczególnie, ja szczególnie jednego, no, żeby on zrobił.
Pozdrawiam kilka osób. Ja więcej niż jednego, ale...
Znaczy ja też więcej, no kurwa, no ja bym mogła listę. Pamiętajcie o tym, że nie dokonacie coming outu do 1 marca 2021, ujawnimy was.
Tę wiadomość kierujemy do. <laughs>
Pi, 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 pi.
No dobrze, wypij, bo widzę, że próbujesz tutaj jakoś trafić i nie możesz.
Jak ty do Renesansu.
Ja trafiłam bez problemu, bo to cię wsuwa.
Oblało mi się na ryj, mi poleciało.
O nie, oddaj to. Nie będziesz mi zalewać sprzętu mojego.
Nie. To ci dam takie, bo mam 3.
Masz zepsute na pewno, kurwa, wszystkie już, jak znam ciebie.
Nie. No na pewno.
Rozwalone, kurwa, ty rzucasz w pizdu. Ta informacja może nie dzisiejsza, ale warto o tym przypomnieć. Słuchajcie, trwa niebinarny spis powszechny. Tylko do końca lutego możecie spisać się, jeżeli jesteście osobami niebinarnymi. Powiedzcie innym, jak o sobie mówicie.
Ale gdzie?
No na stronie masz to napisane zaimki.pl/spis.
O.
Prowadzi to wszystko słownik neuratywów języka polskiego. No, źle powiedziałem teraz. Neutratywów języka polskiego, zjadam te jedno, którego zadaniem sobie postawił właśnie po to, żeby zebrać to, jak ludzie mówią sobie osoby niebinarne.
Wow.
Bardzo, ja wypełniłam tą ankietę i powiem ci, jest bardzo ciekawa też edukacyjna, bo dowiadujesz się jakby też, jak różnie ludzie mówią o sobie, jak można różnie mówić o sobie, jakby z samych tych odpowiedzi, które są dostępne.
Naprawdę?
Naprawdę czasami jest tyle odpowiedzi, że zdziwiłabyś się.
A teraz muszę zobaczyć, ciekawość.
Polecam rzeczywiście serdecznie.
Znaczy ja sama używam często różnych zaimków, więc ciekawa się, żebym to wypełniła.
Proszę cię bardzo, jeżeli czujesz się osobą niebinarną, to proszę jak najbardziej.
No nie, no może nie binarną, ale o te zaimki bardziej chodzi.
To przejrzyj sobie po prostu, nie musisz wysyłać, prawda, wiadomo.
No zobaczę, mhm.
Także was zachęcamy, słuchajcie, do końca lutego jest jeszcze tylko czas, to już niedużo czasu zostało, ale warto, bo taki słownik pewno jak powstanie będzie też ciekawą dla nas wskazówką, jak mówić o sobie, jak o nas, o środowisku LGBT. Tak macham rękoma teraz, ponieważ mam malowane paznokcie, mogę się pochwalić w końcu.
Słuchajcie, ja się dzisiaj goliłam, kurwa, i wyglądam jak ten, cały taki ten człowiek.
No też trochę jak taki, no jak taki cwel trochę. A propos też popkultury, może to będzie Dobry Doktor, nie wiem, czy oglądasz taki film, The Good Doctor, serial właściwie, nie film.
Tak, oglądam to codziennie. Mhm. Ja oglądam go.
Szkoda, że nie oglądasz, bo bardzo jest... Głównym bohaterem jest tam...
Jest ten gej, ten co chodzi oddawać krew. On jest lekarzem też.
Żadna z tych rzeczy nie jest prawdziwa. Żadna z tych rzeczy nie jest prawdziwa.
I ta pielęgniarka,
Żadna z tych rzeczy nie jest prawdziwa.
i oni jedzą kebaby często.
Nie, to co jest charakterystyczne to to, że ten lekarz jest osobą ze spektrum autyzmu.
No to dobrze powiedziałem, że jest lekarzem. No właśnie.
I jest, na tym oparta jest jakby cała idea, że jakby no ma problem w komunikacji takiej międzyludzkiej, empatycznej, ale za to jest świetnym lekarzem, świetnym doktorem.
Wiem, kto to będzie z mojego otoczenia. Jezu.
Nie wiem kto. Nie wiem, kogo tam masz ze spektrum autyzmu. W każdym razie pojawił się teraz mężczyzna w ciąży i to jest właśnie wywołało pewne zamieszanie, bo jak to mężczyzna w ciąży?
Mężczyzna w ciąży? No przecież może być mężczyzna w ciąży.
No i właśnie, jest w tym filmie. Bo plusem jest oczywiście chodzi o reprezentację, czyli pokazywanie nas w mediach różnych tam, gdzie nas zazwyczaj nie pokazują, żeby o tym mówić.
A. Mhm.
No oczywiście to zamieszanie jest pozytywne raczej, wszyscy mówią, że to super, że w końcu mówimy też o tym, pokazują się też takie osoby w mediach, więc no trzymamy kciuki. A ja polecam Dobrego Doktora, to jest naprawdę fajny serial. Ja co prawda ostatnio, przyznaję, nie oglądam kolejnego sezonu, ale tylko właśnie dlatego, że mi zabrakło czasu na razie jeszcze na to, żeby... Bo oglądam, kurwa, Newsroom.
Międzynarodowy Dzień Kota jest dzisiaj.
Światowe. No właśnie.
Ale też międzynarodowy może być.
Ja bym nie chciała, żeby był.
Ja bym chciała. Ja kocham kotki.
Nie. Co tu kochać?
No kotki.
Ale co tu kochać? Przyjdzie to takie w dupie cię ma.
Międzynarodowy Dzień Kota. Pozdrawiamy wszystkich kociarzy i uwaga, zapraszamy Was, żebyście oznaczali nas na dzisiaj wirusowy YouTube Wirusowy YouTube Live i wrzucacie wasze koty.
Nie. Nie. Nie.
Najładniejszy kotek otrzyma od nas buziaka i zdjęcie.
Nie.
A ty byś chciała mieć kota?
Nie.
Wow! Najważniejsza wiadomość świata, uwaga!
Paris Hilton obchodzi dzisiaj swoje 40. urodziny.
Jezu, to...
40 lat, a nagle wygląda na 23.
Ile ona ma? 40...
40, no.
O Jezu, to ja...
Równiutko. Czaisz, kurwa?
To jest 5 lat starsza ode mnie.
A wygląda 10 lat młodziej.
No na pewno nie.
Nie, no młodo wygląda.
A powiedz mi, dlaczego mnie ciekawiło zawsze z Paris Hilton sprawa, że ona nigdy nie chciała piersi powiększyć. Ona coś mówiła na ten temat kiedyś? Coś?
Nie wiem, wiesz co, nie mam pojęcia, ale też dlaczego chciałem mieć powiększone?
Znaczy nie, bo mi chodzi, że nie wchodziła za tym mainstreamem, wiesz, to w takim sensie, że no, że wiesz, że ona zawsze jednak była naturalna pod tym względem.
A, że kiedy to było modne? Może właśnie dzięki temu się wyróżniała, wiesz, wtedy.
No w sumie to jest prawda, no.
Na tle innych.
Ale najlepsza jest jej rola, gdzie ona ginie w tym domu woskowych figur.
To jest akurat dobre.
To jest najlepsza scena.
Nie woskowych figur, tylko mówisz o tym, o...
Nie dom woskowych figur, gdzie ona zginęła od tej szczotki.
A, jest takie, jest takie. Ja wolę jednak, wiesz co, w czym ona występuje w Straszny Film 3 albo 4, w którymś tam z tych strasznych filmów.
Co tam?
I ona tam w którymś momencie wybuchają jej cycki i w ogóle tam później umiera. To bardzo śmieszne, na samym początku występuje. No dobrze, słuchajcie, w każdym razie Paris Hilton życzymy wszystkiego najlepszego. Ja też jako twórczyni Międzynarodowego Dnia Paris Hilton to tym bardziej
Jezu, jaka pewna na twoje protesty pod bramą.
Happy Birthday Paris Hilton. Były świętej pamięci protesty za świętej pamięci Paris Hilton.
<clears throat> A może teraz tak powiem wam, że bo wiadomości się skończyły, to zauważyłam.
Właśnie może powiedzmy, że dziękujemy serdecznie za wirusowe informacje.
Właśnie, ja...